Zapalimy sobie później, no tak?
Nie mam już.
Pierdolisz.
Witam, mam do zapre- za tego zaprezentowania barmańską. To jest świetny gatunek, kurwa, alkoholi wytrawnych, półwytrawnych. Ona naprawdę jest bardzo smakowa, prawda?
To ci dla mnie.
Zobacz, ziomek.
Tak.
Tak, tak. Dwa, ile ma procent?
dwadzieścia jeden procent, dwadzieścia jeden procent.
Tak, i właśnie to jest, i właśnie to jest linia takich ułożonych gatunków alkoholi. To jest dwadzieścia jeden procent, to jest linia właśnie takich wytrawnych, dobrych wódeczek. Takich właśnie polecam, bo to jest barmańska, naprawdę cieszy smakiem i urokiem. Jak powąchasz, to ci łeb odpada.
Hm. Każdy by się skusił na taki alkohol, oczywiście. Gdzieś może nie za bardzo i tak dalej, ale zawsze przecież można wyjąć z kieszeni wódkę krajową. Wódka krajowa powoduje w organizmie zupełnie co innego. Lepsze doznania i tak dalej.
<laughs> A jak?
Nie będę w to wnikać, ponieważ pan, proszę pana, yy, już teraz, jako mnie zdenerwował.
Pan Rysiek woli barmańską, a pan kurwa krajową.
Ja wolę, wydaje mi się, że jednak I Q. No przecież tylko o to chodzi w naszym biznesie.
Podnosi. No jak?
Jest zerowe.
No to która jest lepsza, bo nadal nie wiem.
No teraz porównajcie smaki.
Zdrówko, ziomek.
Moja jest lepsza,
Ale dlaczego?
ponieważ się nie krzywię.
<laughs> Widziałem.
Nie, tam wiesz. Ja też mam pół literka.
Ale jak zachęcicie do kupowania tego alkoholu?
Aha, jak zachęcić?
Co do barmańskiej, ja zachęcam, żeby kupili barmańską, bo yy, nie, bo jak masz pół litra, dwadzieścia jeden procent człowieku, barmańskie oczywiście, to i możesz kurwa wbić takie dwie, także litra okrągłego.
E... A ja zachęcam, żeby pić y, wódkę krajową, ponieważ po niej nie można iść do chaty.
Pokaż, pokaż.
Jest jej gdzie w ogóle dojść, kurwa, no.
Pokaż ją, pokaż ją. No, krajowa.
Tak.
Dla kierowców.
No.
Może nie tyle dla kierowców, to dla...
Nie! Dla krajowych ludzi, o.
E, e, jakby to powiedzieć,
Dla patriotów.
dla geniuszy.
<laughs> Jak?
<laughs> Geniusze.
To jest prawda.
Nie, bo to są nerwy, kurwa.
Ej, ale nadal nie wiem, którą bym kupił.
A!
Żaden mnie nie przekonał.
Dalej kupił barmańską.
E, no to, to już cię, już cię przekonuję. E, proszę ciebie, pijąc wódkę krajową, proszę bardzo. Zawsze możesz sobie ją tak zrobić i być człowiekiem w ten deseń, e, ponieważ ona nie bierze e, jedynie co? Jakiś taki uboczny skutek. Po, nie, wiesz, to zawsze można pokazać cycki i kebla zrobić.
Kurwa mać.
A ja cię, ziomek, zachęcam do kupowania barmańskiej czeku. Raz, że uwolnisz pół litra, to się czujesz, że jak taki zuch młody, nie?
Zuch.
Kupujesz drugą czeku. Lekko się, wiesz, podpijasz tą drugą, nie? Fazę masz elegancką do czeku.
Ale nie, nie, bo to wstyd,
Aż, ale nie, bo po tym,
Tej.
wstyd, wstyd.
jaki wstyd, po tym aż ci się chce, zobacz.
A o tym co powiecie? Co powiecie o Frugo?
No.
Co ty gadasz?
Frugo, pełna, jasne, pełna.
Skąd ci ta flaszka frugo wypadła, powiedz?
Z majtek. Za tu, cyk. O. Frugo ciemne, pełne.
Co ty gadasz?
No jasne.
No z chęcią się napiję tego frugo.
A ja? O, ale ci zasmakowała, nie?
Lepsze niż krajowa, co?
Ej, kurwa, od dzisiaj pizgam frugą, kurwa.
Jeszcze jeszcze kolorowe. Czarne, mocne.
Tej faktycznie, kurwa, te czarne frugo, kurwa.
Niepasteryzowane. Daje w łeb w chuj, nie?
Koniec świata ci zrobię.
<laughs> A ja. Mówię, jakbym teraz zobaczył jaką lachę. Poryw, poryw w dół i bym ją gwizdał, nie?
Jaka świnia.
Ja świnia, czeku.
Co ty dziewczyny?
A ty ostatnio byś mówiłeś, że, że ona by wypiła se dwieście, nie? To byś poryw galoty w dół.
Nie w życiu, nie w życiu.
Tak mi mówiłeś, że galoty w dół i byś minetę jej chlapał. No tak, tak mówiłeś. Mnie to byś ją tak siorbał, że aż pół dzyndza by jej odleciało.
Dobra, ja się napiję, bo kurwa.
No napij się, napij.
Tak, kurwa, no.
Zdrówko, cycu.
Twoje.
Gardło moje.
Tej. Jesteśmy, jesteśmy.
Najpierw chlej, nie pierdol.
Po tym cię nie krzywi, słyszałem.
A, a ja.
Jutro jesteśmy umówieni.
No jasne, na dwunastą.
Założysz halkę?
Będę musiał, kurwa.
Jakieś spliny, coś?
Ja pierdolę.